Izraelski Watchdog zebrał dane dotyczące setek kont w mediach społecznościowych, w tym wielu fałszywych, które są wykorzystywane do ataku na przeciwników premiera Izraela Benjamina Netanjahu. To działania zakrojone na szeroką skalę w ramach zbliżających się wyborów w tym kraju, informuje The New York Times. Wiadomości publikowane przez te konta na Facebooku czy Twitterze są często podawane dalej przez prominentnych przedstawicieli partii Likud oraz syna premiera, Jaira Netanjahu. Big Bots Project, niezależna organizacja, której celem jest ujawnianie szkodliwych praktyk w przestrzeni internetowej, nie znalazł bezpośrednich powiązań między zidentyfikowaną grupą kont w mediach społecznościowych a Netanjahu. Organizacja twierdzi jednak, że ich działania wyglądają na skoordynowane, a aktywność zwiększa się podczas ważnych dla Netanjahu momentów, takich jak NP. Ogłoszenie aktu oskarżenia przeciwko niemu. Konta działają poprzez manipulacje, oszczerstwa, kłamstwa oraz szerzenie plotek. W najbardziej ruchliwe dni sieć wysyła tysiące tweetów dziennie, informuje Big Bots Project, cytowany przez The New York Times. Likud nie przyznaje się do sieci fałszywych kont. Rzecznik partii twierdzi, że cała działalność cyfrowa ugrupowania jest autentyczna i opiera się o wielkie wsparcie obywateli Izraela dla premiera Netanjahu. Konta zdają się być obsługiwane przez ludzi, a nie przez boty, co sprawia, że ich wykrycie jest znacznie trudniejsze. Raport został napisany przez Noema Rotema i Yuvala Adama, założycieli Big Bots Project. Pomagała im liberalna organizacja Israeli Alliance. Dochodzenie sfinansowała izraelska strona crowdfundingowa Drove.